Kiedy zabraknie lekarstw, natura może nam przyjść z pomocą. Oto sposoby na samodzielne leczenie w kryzysowych sytuacjach. Sól. Białe złoto, naturalne lekarstwo. Zazwyczaj sól traktujemy jako codzienną przyprawę do posiłków. Ponadto pokutuje w naszej świadomości opinia o jej szkodliwości dla zdrowia w związku z wpływem na ciśnienie tętnicze krwi. Na szczęście ta opinia coraz częściej jest podważana przez niezależnych lekarzy, naukowców i naturoterapeutów. Chlorek sodu, NaCl, był przez wieki używany nie tylko jako cenna przyprawa, ale także jako lekarstwo. Rola soli w organizmie. Każdemu żywemu organizmowi do przeżycia potrzebna jest sól. Nieprzetworzona kopalniana lub warzona morska zawiera około 80 minerałów niezbędnych dla naszego zdrowia. Reguluje poziom wody w organizmie. Jej niedobór może skutkować przewlekłymi chorobami, w tym autoimmunologicznymi. Przeciętne zapotrzebowanie organizmu człowieka na sól wynosi około 3 gramy na dobę, czyli około pół łyżeczki. Najlepiej dodawać ją do posiłków oraz na język podczas picia wody. Natomiast sportowcy, osoby ciężko pracujące fizycznie, nadmiernie pocące się w czasie upałów, wraz z potem wydalają sól. W związku z tym ich spożycie można zwiększyć o 1 do 2 grama soli więcej. Właściwości NaCl dla organizmu ludzkiego. Obniża nadmierną kwasowość w komórkach, szczególnie mózgowych. Utrzymuje właściwe poziomy serotoniny, melatoniny, tryptaminy, indolaminy w mózgu. Te hormony są ważnymi neuroprzekaźnikami w ośrodkowym układzie nerwowym. Redukuje stres, ogranicza ryzyko zachorowań z nim związanych. Jest naturalnym środkiem nasennym, reguluje prawidłowy rytm i jakość snu. Jest niezbędna dla przekazu informacji przez komórki mózgowe, przede wszystkim z mózgu do poszczególnych organów. Ma wpływ na produkcję serotoniny i melatoniny, pomaga w pozytywnym podejściu do życia i do realnego poczucia własnej wartości.
Zapobiega nowotworom, a także pomaga w leczeniu tej plagi chorób. Jak wiemy, rak lubi kwaśne środowisko, czemu przeciwdziała sól. Oczyszcza z kwasowości również nerki, nie pozwala na ich nadmierną pracę. Reguluje rytmiczność pracy serca, lecząc jednocześnie arytmię. Posiada właściwości przeciwbólowe, przeciwdziała powstawaniu żylaków oraz tzw. pajączków na nogach. Utrzymuje prawidłowe napięcie mięśni, zapobiega jednocześnie bolesnym ich skurczom. Odpowiada za utrzymanie odpowiedniego poziomu wody w organizmie, co zapobiega osteoporozie. Sól podana na język likwiduje męczący kaszel, oczyszcza nos i zatoki. Zapobiega dnie moczanowej i zapaleniu stawów, redukując zapotrzebowanie na insulinę, posiada zapobiegawczy i leczniczy wpływ na cukrzycę. Jest konieczna do miejscowej produkcji energii w komórkach ciała. Oczyszcza płuca z flegmy i śluzu. Szczególnie pomocna dla osób chorujących na astmę. Jakiej soli używać i w jakich ilościach? Piękna, bialutka i sypka sól jest oczyszczona, czyli rafinowana. Pozbawiona jest w większości spośród 80 minerałów, które w stanie naturalnym posiada. Ponadto producenci dodają do niej środki, jak na przykład żelazocyjanek potasu, aby sól była sypka. Dlatego kupujmy sól kamienną, na przykład wspaniałą sól z polskiej Kłodawy. Haloterapia, czyli leczenie solą. Płukanka na ból gardła. Rozpuścić łyżeczkę soli w ciepłej wodzie i płukać gardło, aby złagodzić podrażnienia. Inhalacje solankowe. Dodaj sól do gorącej wody i wdychaj parę, aby oczyścić drogi oddechowe. Kąpiele solne. Dodawanie soli do kąpieli pomaga rozluźnić mięśnie i poprawić krążenie. Okłady na bóle stawów. Ciepłe kompresy z solą mogą łagodzić bóle reumatyczne, najlepiej wymieszać z węglem drzewnym. Roztwór do płukania nosa. Pomaga w oczyszczaniu zatok i łagodzeniu alergii. Izotonik. Woda, miód i sól przy odwodnieniu, biegunkach. Szczypta soli pod język jest też pomocna przy bólach, atakach astmy, kaszlu czy kataru. Zawsze stosujmy złotą zasadę równowagi. Z niczym nie należy przesadzać. Sól, chociaż jest tak zbawienna dla organizmu ludzkiego, także można przedawkować.